DeFi ucieleśnia amerykańskiego ducha, wolność ekonomiczną, prawa własności i otwartą innowacyjność. Te słowa zostały w ostatnich dniach wypowiedziane przez Paula Atkinsa, czyli nowego prezesa S E C, czyli najważniejszej instytucji, która tak naprawdę decyduje o tym, co jest możliwe, jeśli chodzi o rozwój rynku cyfrowych aktywów, kryptowalut w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj chciałbym Wam o tym opowiedzieć, dlaczego te wypowiedzi z ota-, ostatnich dni sugerują, że przyszłość kryptoaktywów właśnie zaczyna się budować w Stanach Zjednoczonych. Ale nie tak, nie tylko o tym. Dzisiaj chciałbym przed Wami, e, odkryć coś, o czym mało kto mówi. Zadajemy sobie pytanie, na jakim blockchainie będzie budowała swoją przyszłość, stokenizowaną przyszłość finansów największa organizacja, jedna z największych organizacji świata, czyli BlackRock. I większość odpowiada Ethereum. Dzisiaj prawdopodobnie Was mocno zaskoczę, bo odpowiedź nie jest oczywista. Więc ja nazywam się Kamil Jarzombek, zapraszam Was na kolejny odcinek. Paul Atkins, nowy szef S E C. Tutaj warto wspomnieć o tym, że Paul Atkins już od dłuższego czasu był związany z rynkiem kryptowalut, z rynkiem cyfrowych aktywów, jak to czasami zaczynamy nawi-, nawiązywać, nawi-, nazywać rynek kryptowalut. Między innymi był współzałożycielem firmy Token Alliance i to była firma, która robiła taki advising dla firm, które wchodziły, które chciały budować swoją pozycję w Stanach Zjednoczonych. Em, Paul Atkins, y, był właśnie advisorem, doradcą, pomagał budować strategię dotarcia, pomagał budować modele biznesowe w op-, w oparciu o, y, produkty, y, Web trzy. I tak naprawdę to była jego, tym była jego rola. I dzięki tej, e, tej tak naprawdę roli przez ostatnie lata zbudował bardzo, e, dużą znajomość rynku kryptowalut. Gdy, e, Trump przejął władzę w Stanach Zjednoczonych i zaczął ogłaszać osoby, które, e, które wejdą w szkł-, skład, e, rządu oraz też osoby, które będą odpowiadały za, e, najbardziej kluczowe pozycje, e, w, w rządzie i też, e, doradcy różnego rodzaju oraz też w instytucjach takich jak właśnie S E C, to Paul Atkins był osobą, która była wielokrotnie wspominana i w tamtym czasie, już dobre kilka miesięcy temu, było mówione o tym, że jak to jest bardzo dobra zmiana dla rynku kryptowalut. Przypomnijmy sobie to, że S E C, amerykańska Komisja Papierów Wartościowych oraz Giełd, bardzo często blokowała przeróżne inicjatywy, które budowały się w Stanach Zjednoczonych. Nie tylko blokowała nowe inicjatywy, ale także atakowała największe podmioty jak Coinbase, Kraken, Fundacja Ethereum, Solana. Wszyscy byli atakowani przez S E C i w tym momencie na czele tej organizacji stoi człowiek, który wszystko wskazuje na to, że jest bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony do rozwoju rynku cyfrowych aktywów w Stanach Zjednoczonych.
Dzisiaj chciałbym Wam to udowodnić. Ostatnie kilka dni było niezwykle ważnym, przełomowym wręcz wydarzeniem dla nie tylko nie tylko dla rynku kryptowalut, ogólnie mówiąc, dla rynku kryptowalut, ale przede wszystkim dla DeFi. To dlatego projekty DeFi jak Aave, jak Compound, jak Uniswap um, zaczęły tak dynamicznie wzrastać na wartości, bo właśnie miało miejsce, miało miejsce wypowiedzi Paula Atkinsa, które sugerują, że DeFi pod jego pieczą, za jego rządów, za jego panowaniem będzie miała się bardzo, bardzo dobrze w Stanach Zjednoczonych. I w tym momencie chciałbym Wam to udowodnić i wspomnieć o kilku wypowiedziach, o których, o których Atkins, Atkins, do których Atkins nawiązał w ostatnim czasie. Zaczniemy sobie od pierwszej wypowiedzi, od której zacząłem, czyli DeFi ucieleśnia amerykańskiego ducha, wolność ekonomiczną, prawa własności i otwartą innowacyjność. Dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że szef S E C bezpośrednio wskazuje, mówi tutaj o DeFi, o zdecentralizowanych finansach, o tym, że to jest ten rewolucyjny nowy trend, innowacyjność, którą, którą trzeba pielęgnować w Stanach Zjednoczonych, bo to ona właśnie ucieleśnia te Um, ucieleśnia, jest ucieleśnieniem ducha Stanów Zjednoczonych i tego, z czym Stany Zjednoczone przez ostatnie lata, przez ostatnie setki lat chciały być kojarzone. Właśnie z tą wolnością i z tym, że to jest kraj, w którym nawet najnowsze, najbardziej innowacyjne e, pomysły, które w tym momencie wydają się dużym, e, dużym problemem regulacyjnym lub dużym wyzwaniem, to właśnie te pomysły muszą mieć swój początek w Stanach Zjednoczonych, żeby Stany Zjednoczone pozostały liderem światowej innowacji. I o tym, i z tym, tym zdaniem prezes, prezes S E C właśnie rozpoczął. Bezpośrednio w jego kolejnej wypowiedzi było, było nawiązanie do tego, co nie jest security i o co tutaj chodzi. Bezpośrednio przez ostatnie lata była cały czas ta wojna, czy tokeny są security, czy tokeny proof of stake są security, czy co jest security, co nie, co, do czego potrzeba odpowiednią licencję do tego, żeby w ogóle wytworzyć, co, jakie licencje trzeba, jakie nie. I w ten sposób S E C atakowało przeróżne projekty przez ostatnie lata. To jest Solana jest Solana i token Sol to security, Ethereum ze względu na to, że sprzedało kiedyś też się w formie I C O, też jest security i tak dalej. I S E C atakował po kolei te fundacje i w ten sposób e, dławił tak naprawdę fundacje, bo to były poważne, poważne, e, poważne zarzuty. I w tym momencie szef, nowy szef S E C mówi, że mining, walidowanie, czyli wspieranie, wspieranie produkcji bloków w protokole Proof of, Proof of Stake oraz Proof of Work oraz staking jako, jako serwis, to, je, to na pewno nie są Nie są, to, to nie jest nic związanego z security. To mówi bezpośrednio szef S E C, więc to też pokazuje, że ta, ten taki problem związany z tym, co jest security, co nie, prawdopodobnie w najbliższym czasie zostanie zaadresowany i bezpośrednio te wszystkie protokoły, wszystkie fundacje, które obrywały od S E C w ten sposób, będą miały w końcu spokój w działaniu. W kolejnej wypowiedzi bezpośrednio broni self-custody oraz open source, czyli deweloperów open source. Mówi, publishing staking code or wallet software isn't brokerage activity, czyli to bezpośrednio wskazuje na to, na problemy, które ten rynek też miał w, w ostatnich latach, czyli to, że deweloper wypuścił jakiś kod open source i ktoś z niego skorzystał i nagle ten deweloper ze względu na to, że stworzył jakiś kod, wrzucił go w sieć, jest bezpośrednio ciągnięty do odpowiedzialności. To jest case między innymi um, Tornado Cash, który było tak głośny. W tym momencie nowy S E C, nowy prezes S E C mówi, że nie może dochodzić do takiej sytuacji. Kolejna rzecz, którą broni, że portfele MetaMask, Phantom, z których korzystacie na co dzień, to nie są, nie, może, nie możemy ich rejestrować jako, jako brokerów. Jeżeli mielibyśmy ich zarejestrować jako brokerów, byłoby to związane z tym, że że tego typu, tego typu wallety muszą prowadzić K Y C dla każdego użytkownika, który korzysta z ich produktu. To by był, to by było po prostu zabicie tej innowacyjności, tej otwartości rynku krypto. A między innymi tego typu pomysły były jeszcze jakiś czas temu poruszane. W tym momencie szef, szef S E C mówi coś kompletnie innego, co jest niezwykle dobre dla rozwoju tego rynku. W kolejnej wypowiedzi Atkins mówi wprost, że podręcznik z lat trzydziestych nie powinien dusić technologii dwudziestego pierwszego wieku. Ethereum nadal działało, system się utrzymał i to było bezpośrednio nawiązanie do tego, że to, co działo się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli te wszystkie problemy typu Celsius Network, który był aplikacją niby DeFi, ale tak naprawdę był CeFi, czyli scentralizowaną aplikacją, w której nie mieliśmy wglądu do tego, co, co działo się pod spodem. Czy to były, to były protokoły, które, które oberwały, oberwały bardzo mocno i to nie było DeFi. I tutaj w tej wypowiedzi, o którym wam powiedziałem, on bezpośrednio nawiązuje do tego, że te protokoły, które nie były otwarte, one właśnie poległy. To one były tym największym problemem w całej układance, a nie DeFi. DeFi, które działało non-stop nawet podczas największej próby w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdy wszystko padało, gdy płynność uciekała, to DeFi przetrwało. I tutaj Atkins, nowy szef S E C, bezpośrednio o tym wspomina i nawiązuje i wspomina o Ethereum, że Ethereum przetrwało. I to znowu jest bardzo pozytywny sygnał dla całego ekosystemu Ethereum. I w kolejnej wypowiedzi już tak bezpośrednio Tutaj można wręcz powiedzieć, że wywiera nacisk, żeby jak najszybciej stworzyć, stworzyć drafty prawa, które umożliwią wpinanie się, bezpośrednie wpinanie się do protokołów DeFi, do korzystania, do korzystania z nich w pełni legalnie, do tego, żeby otworzyć ten świat on-chainowy, do tego, żeby otworzyć tą, żeby otworzyć ten świat, którym budowało się przez ostatnie lata tak dużo, a nadal był problem z połączeniem z tym światem tradycyjnym. Mówi bezpośrednio o konieczności stworzenia tych regulacji do tego, żeby prze-, żebyśmy mogli przejść na kolejny etap z tokenizacją, żeby połączyć ten świat tradycyjny ze światem, światem on-chainowym, bo to doprowadzi do bardzo dużych, pozytywnych, pozytyw-, pozytywnego wpływu na rynek. Bezpośrednio tutaj wskazuje, że to jest konieczność, to jest konieczna, to jest konieczna potrzeba do zaadresowania, do stworzenia takich jasnych, jasnych po prostu ram em, prawnych, jeżeli chodzi o rozwój całego e, DeFi'owego świata. Mówi się nawet o tym, że nadchodzi potencjalnie wyłącznie innowacyjne. I co miałoby to oznaczyć? Miałoby to znaczyć, że dałoby to taką szybką, przejrzystą pra-, przejrzystość prawną dla projektów DeFi, aby mogły budować się już w tym momencie i uruchamiane, żeby mog-, uruchamiane, żeby mogło być w tym momencie, nawet jeśli te nowe przepisy jeszcze nie będą sfi-, sfinalizowane. I to bezpośrednio pokazuje, że Stany Zjednoczone po prostu wiedzą, że to jest wyścig w pewnym sensie, że chcą nadgonić te ostatnie lata, w których byli tak negatywnie nastawieni i w tym momencie chcą bardzo mocno postawić na tą innowacyjność. Chcą sprawić, żeby projekty z całego świata, tak jak Trump walczy z wojną celną, żeby produkcja wróciła do Stanów, tak w tym momencie osoby w jego, w jego, w jego otoczeniu walczą o to, żeby projekty, które uciekły ze Stanów Zjednoczonych, Web trzy projekty, które uciekły ze Stanów Zjednoczonych, albo nigdy nie pomyślały, żeby można budować w Stanach Zjednoczonych, żeby jak najszybciej wróciły do Stanów Zjednoczonych, bo wiedzą, że tokenizacja, że Web trzy, że rynek kryptowalut, że to po prostu jest przyszłość, że to już z nami zostanie i w tym momencie jest czas, żeby jeszcze zbudować mocną gospodarkę w oparciu właśnie o te innowacyjne branże. Więc podsumowując to, no, uważam, że te wypowiedzi wskazują jedno. Stany Zjednoczone podjęły decyzję, podjęły decyzję, aby stać się liderem rynku Web trzy krypto. Tego typu osoby jak właśnie Atkins, stojący na czele tak naprawdę jednej z najważniejszych, e, najważniejszych rządowych e, organizacji, e, która, e, która będzie, mm, będzie tutaj sprawiała, będzie, będzie miała, będzie miała ten decyzyjny głos, co jest możliwe, a co nie. No, sprawia, że wszystko na to wskazuje, że, że w Stanach Zjednoczonych będzie się budowało innowacyjnie, będzie się budowało szybko i będzie się budowało bez problemów prawnych. I w tym momencie chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o kilku, o kilku takich ciekawostkach, które doprowadzą nawet później do tematu drugiego, czyli do BlackRock. Atkins Posiada około sześciu milionów dolarów w różnych kryptoaktywach i nie ma w tym bitcoina. On twierdzi, że te sześć milionów dolarów, które musiał, ze względu na to, że jest osobą powiązaną z rządem, to musiał wykazać wszystkie swoje asety, które ma, to twierdzi, że te sześć milionów dolarów, które ma w kryptoaktywach, jest bezpośrednio związane z tym, że po prostu gdy był jednym z założycieli Token Alliance i gdy tam angażował się, to bardzo dużo dostał różnych asetów w formie wynagrodzenia za pracę, za doradztwo. Jego majątek z żoną wyceniany jest na setki milionów dolarów, więc to też nie jest tak, że te sześć milionów dolarów dla niego to jest dużo, to jest jakiś taki mały fragment. Ale jest coś innego, co według mnie jest dużo bardziej, no jest to ciekawsze na pewno, jest to ciekawsza informacja. Między innymi Atkins posiada udziały w spółce Securitize, która jest spółką tokenizującą aktywa, z której korzysta BlackRock w swoim produkcie, który wypuścił BUIDL i którego Total Value Lock w tym momencie już jest powyżej, prawie w wysokości trzech miliardów dolarów. Produkt BlackRock jest on-chainową tokenizacją długu Stanów Zjednoczonych, warto wspomnieć, i stokenizowali to bezpośrednio przez platformę Securitize. I teraz to, co jest bardzo ważne, BlackRock był głównym inwestorem platformy Securitize w ostatniej rundzie finansowania. Securitize zaczęło się rozwijać bardzo prężnie. Wszystko wskazuje na to, że BlackRock, myśląc tokenizacja, myśląc platforma do tokenizacji, myśli w tym momencie Securitize. Zwróćcie uwagę na połączenia Atkins, S E C, szef S E C, udziały w Securitize, BlackRock, udziały w Securitize. I zacząłem się przyglądać temu Securitize, bo stwierdziłem, jeżeli BlackRock i BlackRock, który tak często wypowiada się na temat, a raczej nie cały BlackRock, ale Larry Fink, który jest, który jest główną osobą odpowiedzialną za, za prowadzenie, za rozwój BlackRock. Jeżeli on tak często wypowiada się o tokenizacji, że wie, że to, że to jest ten kolejny krok, że tokenizacja rozwiązuje że mnóstwo problemów, że świat finansowy dwa zero to jest świat zbudowany on-chain, właśnie w oparciu o tokenizację, to zacząłem sobie zadać, zadawać pytanie, czy w przypadku spółki Securitize nie ma tutaj jakichś ciekawostek, które mogą nas doprowadzić do ciekawych właśnie przemyśleń, do jakichś takich inwestycyjnych przemyśleń, które, o których w tym momencie mało się mówi. I znalazłem coś bardzo ciekawego i o tym właśnie chciałbym z Wami teraz porozmawiać. Tak naprawdę, jeżeli pomyślimy sobie o tym, co jest ostatecznym celem BlackRock i um, to nie jest tak bycie taką kryptofirmą w potocznym tego słowa rozumiewaniu, to jest bardziej zintegrowanie się z połączenie i sprawienie, że świat finansów wejdzie na nowy poziom. Larry Fink wielokrotnie w swoich wypowiedziach podkreśla tokenizacja, ale to nie chodzi tylko o tokenizację wszystkich um, spółek świata, to chodzi także o tokenizację um, prawdziwych asetów, jak nieruchomości, dzieła sztuki lub inne prawa rejestrowane właśnie na, na blockchainie. I to ma prowadzić, i o tym BlackRock mówi, do większej efektywności rynków kapitałowych, czyli szybciej, taniej, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, wszystko przejrzyste, brak, brak, pełna, pełna transparentność, czyli brak możliwości oszukiwania też, a to bardzo często za zamkniętymi drzwiami w dużych instytucjach te oszustwa mają miejsce. Otworzenie się rynku na szersze, szersze grono inwestorów, czyli nowa, nowa opcja inwestycyjna, nowy produkt inwestycyjny. To też jest bardzo ważne dla BlackRock. I gdy sobie pomyślimy o tym, co w tym momencie dzieje się, jeżeli chodzi o BlackRock, to ja uważam, że E T F-y, które wypuścili na samym początku, to jest produkt taki, który ma sprawić, że kryptoaktywa, że Bitcoin, że Ethereum staną się takim po, takimi poważnymi, poważnymi aktywami w percepcji inwestorów. I to jest produkt w pewnym sensie taki marketingowy. Wypychamy to jak najszerzej. Z, z bitcoinowym E T F-em e, udaje się to jak najbardziej, z Ethereum E T F też już w tym momencie wpływy przyspieszają. Więc BlackRock tym pierwszym krokiem, tym krokiem jeden jest na pewno to, co się teraz dzieje, to, co widzimy, to, co w przypadku Bitcoina okazało się ogromnym sukcesem, bo jest to najszybciej rosnący E T F w historii, więc to jest bardzo, to bardzo, bardzo mocne i sporym sukcesem. Ale kolejnym etapem właśnie, i wszystko na to wskazuje, jest ta tokenizacja, to, żeby zapisywać, zapisywać wartość na, na blockchainie. No i gdy o tym sobie myślimy, o BlackRock, o tym, że to prawdopodobnie, jeżeli największa instytucja finansowa świata za tym stoi, jeżeli Larry Fink tak odważnie mówi o tokenizacji, to wszystko na to wskazuje, że no, prawdopodobnie setki miliardów dolarów będą, e, będą inwestowane w e, tą, tego typu infrastrukturę i w możliwość adopcji, jak najszerszej adopcji tego nowego trendu. No i warto sobie zadać pytanie, czy my jesteśmy w stanie jakoś na tym zarobić, w jaki sposób. Taką pierwszą oczywistą odpowiedzią jest inwestowanie w blockchain, w Layer jeden, która bezpośrednio będzie tokenizowała bardzo dużo tej wartości. I w tym momencie, gdybym zadał to pytanie, wielu z Was odpowiedziałoby, no przecież to jest Ethereum, bo i produkt BlackRock w tym momencie jest głównie publikowany na Ethereum i to tam jest najwięcej zamkniętej wartości tego produktu, więc to jest Ethereum. Ethereum ze względu na swoją, na, na swój, swój cały świat DeFi'owy, w którym jest najwięcej total value lock, zamkniętej wartości, więc można się podpiąć do gotowego ekosystemu. To wszystko wskazuje na to, że Ethereum stanie się tym miejscem.
No i ja myślę, że jeszcze jakiś czas temu powiedziałbym podobnie, ale potem, w co zaczynam się wczytywać w ostatnim czasie, uważam, że odpowiedź jest nieco bardziej skomplikowana. To faktycznie będzie Ethereum, ale to będzie ekosystem Ethereum, ale to nie będzie layer jeden Ethereum. I gdy zacząłem szukać sobie powiązań pomiędzy Securitize a, a BlackRockiem, doszedłem do informacji, że Securitize jakiś czas temu ogłosiło swoją własną layer jeden o nazwie Converge Blockchain. I dlaczego to jest istotne? To jest layer jeden budowana we współpracy z Etheną. I to jest layer jeden, która jest E V M-em, czyli jest budowana na Ethereum Virtual Machine. Czyli co nam to mówi? Mówi nam to tylko tyle, że Securitize stawia na swój własny blockchain, nie stawia bezpośrednio na Ethereum, ale stawia na ekosystem Ethereum, ponieważ wszystko budowane w technologii E V M będzie łatwo spięte z Ethereum. I głównym celem Converge, tak jak możemy przeczytać, jest stworzenie pierwszej dedykowanej warstwy rozliczeniowej, która połączy tradycyjne finanse TradFi, TradFi ze zdecentralizowanymi finansami DeFi, skupiając się na tokenizacji aktywów świata rzeczywistego i cyfrowych dolarach. To, co jest bardzo istotne, to to, że wielokrotnie w różnych miejscach, jeżeli chodzi o artykuły związane, jeżeli czytając sobie artykuły związane z Converge, można przeczytać o K Y C, o tym, że ten blockchain będzie związany z takim spięciem bezpośrednio też tożsamości, czyli ty jako wallet będziesz, aby korzystać z niektórych aplikacji, które będą budowane przez największe instytucje świata, będziesz musiał zrobić K Y C i to K Y C będzie bezpośrednio wbudowane w twój wallet. Oczywiście możesz tego nie robić, ale wtedy nie masz dostępu do niektórych produktów, ale możesz to zrobić i wtedy masz dostęp i do produktów DeFi'owych, i do produktów TradFi, które po prostu tego wymagają. Czy wszystko wskazuje, że Securitize stwarza bezpośredni taki blockchain skierowany na tokenizację we współpracy właśnie z BlackRock. Będzie to, tak jak wspomniałem, E V M będzie bardzo szybki i będzie zbudowany właśnie w oparciu o, o tą, o tą potrzebę tego K Y C. Um, Zacząłem głębiej w tym wszystkim jeszcze gdzieś tam w to głębiej wchodzić i jest kilka ciekawostek. Zacząłem sobie zadawać pytanie, no dobra, w jaki sposób można się na to przygotować? Czy ten blockchain już jest w tym momencie e, dostępny, jakoś inwestowalny? Co można byłoby kupić, żeby mieć do tego, mieć na to ekspozycję? No i można by było kupić oczywiście firmę Securitize, ale to jest, jest prywatna jeszcze, czy nie ma, nie, nie ma możliwości zakupu inwestycji. Można by było kupić akcje BlackRock, ale tak jakby cała część kryptowalut w całym portfelu BlackRock jest tak malutka, że rozwodnione by to było bardzo mocno. Ale co się okazało, gdy zacząłem więcej o tym czytać, o, o, o tym, jaka jest wizja blockchainu Converge, to okazuje się, że Ethena, która jest dostępna do rynku, na rynku w tym momencie, będzie bardzo istotnym partnerem technologicznym tej sieci. Token E N A, N E N A, czyli ten ogólnie dostępny token governance Etheny, będzie można stakeować i to on będzie służył jako walidacja, jako potwierdzanie bloków, jako, jako zabezpieczenie tej sieci. Czyli można powiedzieć, że ekspozycja na, na, na blockchain, który Securitize robią wspólnie z BlackRock, jest bezpośrednio ekspozycją przez token Etheny. Kolejną rzecz, którą wyczytałem, to U S D E oraz U S D, U S D T B, czyli to jest też również produkt Etheny, że to będą tokeny, za które będziemy mogli płacić fee za każdą transakcję na tym blockchainie i to też będzie e, wpięte. Czyli rysuję na to obraz, że to Ethena jest niezwykle ważnym partnerem tego, tego ekosystemu. Co więcej, doszedłem do informacji, że Jo-, Joseph Chalom z BlackRock dołączył do zarządu Securitize i to, to jest taka ścisła współpraca na poziomie zarządczym, na takim poziomie zarządczym, można wręcz powiedzieć. I BlackRock będzie miał bezpośredni wpływ na rozwój i strategię Securitize i właśnie blockchain Converge. No i różne jakieś wypowiedzi, oczywiście te wypowiedzi są bardzo mocno ekstrapolowane, tak jak to zwykle bywa, mówi się o miliardach, setkach miliardów i tak dalej, ale um, poprzez rozwój Converge, Securitize i Etheny, um, jakby to jest właśnie ten kierunek, w którym BlackRock chce tokenizować jak najwięcej tych asetów. To jest ten kierunek, w którym oni chcą e, po prostu stawiać e, na, na tokenizację i na tego typu, e, na tego typu technologie. Więc ciekawe jest to, że blockchain Converge w tym momencie, ja mam wrażenie, że to zostało tak bardzo, że to gdzieś zostało ogłoszone, ale to nie było tak bardzo głośno o tym. I ciekawostką jest to, że w tym momencie na Twitterze mają osiem tysięcy obserwujących. Ciekawostką jest to, że mało kto mówi o tym, że ekspozycja jest przez Etheny, Iten, Itenę, więc no, to jest coś, coś, co na pewno będę w, w najbliższym czasie jeszcze, o czym będę doczytywał i co będę śledził, bo uważam, że dzieje się tu coś ciekawego. Już zaczynają powstawać projekty w oparciu o, o ten blockchain. Już zaczynają, już zaczynają kolejne, kolejne też projekty ogłaszać współpracę, jak Celestia czy Arbitrum jako partnerzy technologiczni, więc dzieje się tam bardzo dużo i na pewno warto sobie to wrzucić na, na tapet i obserwować rozwój. BlackRock Securitize, BlackRock, pamiętacie to, co dzisiaj powiedziałem, czyli punkt pierwszy, adopcja poprzez wprowadzenie jak najszerszych E T F-ów, punkt drugi, obszerna tokenizacja i stworzenie świata tradyc-, świata dwa zero finansów tradycyjnych. Myślę, że to się dzieje już w tym momencie. Myślę, że tak podsumowując to dzisiejsze, to dzisiejsze, to, ten dzisiejszy odcinek i wypowiedzi szefa S E C, no można powiedzieć, że to wszystko jest układane bardzo, bardzo solidnie pod podstawę do tego, żeby w Stanach Zjednoczonych, żeby Stany Zjednoczone tak jak nie spóźniły się z internetem, tak jak nie spóźniły się z A I, tak jak spóźniły się z krypto, to teraz chcą nadrobić ten, ten czas. Zobaczymy. Ja będę to śledził, będę Was o tym informował i w najbliższym czasie po raz kolejny kolejne informacje i ciekawostki z rynku krypto, a w tym momencie zostawiam Was jak zwykle z memem. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!